Gdyby kiedykolwiek powstał program pod tytułem Milionerzy z Korei Północnej, to Kim Dzong Un byłby bez wątpienia jego główną gwiazdą. Już w dwa tysiące trzynastym roku śledztwa przeprowadzone przez władze południowo-koreańskie i amerykańskie ujawniły, że majątek przywódcy Korei Północnej wynosił imponujące pięć miliardów dolarów. Od tego czasu aktywa Kim Dzong Una były przechowywane na ponad dwustu zagranicznych kontach bankowych rozmieszczonych po całym świecie, od Rosji przez Austrię, Liechtenstein, Chiny, Singapur, Szwajcarię, aż po Luksemburg. Rzućmy okiem, na co Kim Dzong Un przeznacza swoje olbrzymie bogactwo. W dwa tysiące czternastym roku najwyższy przywódca Korei Północnej Kim Dzong Un zainwestował ponad sześć miliardów dolarów w sprowadzenie do kraju trzydziestu sześciu luksusowych fortepianów oraz wielu drogich urządzeń nagrywających. Oprócz tego Kim Dzong Un ma prywatny trzynastoosobowy zespół muzyczny składający się wyłącznie ze skrzypaczek. Jego bliski przyjaciel, były koszykarz Dennis Rodman, zdradził, że przywódca jest wielkim pasjonatem muzyki i karaoke. Rodman wspomina, uwielbia amerykańską muzykę z lat osiemdziesiątych, w szczególności The Doors i Jimiego Hendrixa. Podczas mojej pierwszej wizyty zespół na żywo grał tylko dwa utwory przez cztery godziny, motywy przewodnie z Rockiego i Dallas. Ta miłość do muzyki jest autentyczna. W dwa tysiące osiemnastym roku Kim Dzong Un wyznał, że jest wielkim fanem K-popu. Był głęboko poruszony po dwugodzinnym koncercie południowo-koreańskich artystów w Pjongjangu, podczas którego wystąpił popularny zespół Red Velvet oraz piosenkarz Cho Yong-pil. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Kim Dzong-il, poprzedni najwyższy przywódca Korei Północnej, był zapalonym kinomanem z prawdziwą obsesją na punkcie filmów. Jego kolekcja obejmowała ponad trzydzieści tysięcy kaset V H S i płyt D V D z hollywoodzkimi hitami, a wartość tych zbiorów szacowano na około sześćset tysięcy dolarów. Kim Dzong Un odziedziczył tę pasję po ojcu i ze względu na swoją miłość do filmów wybudował prywatną salę kinową na tysiąc miejsc, aby móc się cieszyć oglądaniem w gronie najbliższych. Na tym etapie jedyną osobą, którą Kim Dzong Un stara się przewyższyć, jest on sam. Czy wiesz, że prywatny samolot prezydenta Stanów Zjednoczonych nazywa się Air Force One, podczas gdy Kim Dzong Un nazwał swój prywatny odrzutowiec Air Force Un? Wygląda na to, że Kim Dzong Un ma całkiem niezłe poczucie humoru.
Ten luksusowy samolot wart około półtora miliona dolarów jest wyposażony w kryształowe popielniczki i skórzane kanapy. Na jego pokładzie zamiast dwustu pasażerów znajduje się jedynie Kim Dzong Un i jego zaufani pomocnicy. Co ciekawe, rodzina Kimów nie korzysta z samolotów. Ojciec Kim Dzong Una, Kim Dzong-il, cierpiał na aerofobię i zamiast latać wolał podróżować pociągiem. Posiadał dziewięćdziesiąt luksusowych wagonów kolejowych. W ich skład wchodził wagon restauracyjny, przestronny wagon konferencyjny, kilka salonów i w pełni wyposażona kuchnia, która serwowała dania z różnych stron świata. W całym kraju znajduje się dwadzieścia prywatnych stacji kolejowych przeznaczonych wyłącznie dla pociągów Kim Dzong Una. Najwyższy przywódca korzystał ze swojego pociągu podczas wizyt w Rosji, Chinach i Wietnamie, a także przy przemieszczaniu się pomiędzy swoimi pałacami i centrami dowodzenia, z których niektóre zlokalizowane są pod ziemią. Podczas tych podróży stosowane są rygorystyczne środki bezpieczeństwa. Dwa pociągi ochrony towarzyszą głównemu składowi, jeden z przodu, a drugi z tyłu, a nad trasą czuwają helikoptery, aby zapewnić pełne bezpieczeństwo. Kim Dzong Un ma zamiłowanie do luksusu, które obejmuje również jego wyjątkowe gusta kulinarne. Na szczycie w Hanoi w dwa tysiące dziewiętnastym roku przywódca Korei Północnej zadbał o to, by towarzyszyli mu jego osobiści kucharze i obsługa serwujący wykwintne dania takie jak homary, kawior i najlepsza wołowina. Paul Smart, szef kuchni, który gotował dla Kim Dzong Una i prezydenta U S A Donalda Trumpa podczas ich spotkania w Wietnamie, potwierdził, że najwyższy przywódca ma wyrafinowany smak. Północno-koreański zespół poinformował go wcześniej o ulubionych potrawach Kima i dostarczył najwyższej jakości składniki. Kim jest również wielkim fanem luksusowych napojów. W dwa tysiące szesnastym roku sprowadził do kraju brazylijską kawę o wartości niemal miliona dolarów. Rok wcześniej, w dwa tysiące piętnastym roku, zaimportował z Niemiec, Danii i Gruzji wysokiej klasy alkohole, takie jak whisky, rum, gin, a nawet wódkę. W jego pałacu nie brakuje również likierów, win i szampanów pochodzących z Francji, Włoch, Bułgarii i Macedonii, co dodatkowo świadczy o jego zamiłowaniu do najlepszych trunków świata.
Pozostając w temacie pożywienia, Kim Dzong Un podobno uwielbia produkty sieci McDonald's. Podczas swoich studiów w Szwajcarii w latach dziewięćdziesiątych Kim Dzong Un często odwiedzał restaurację McDonald's, co zapoczątkowało jego fascynację tą marką. W kontekście dyplomacji i stosunków międzynarodowych pojawiły się również dość interesujące informacje. W dwa tysiące osiemnastym roku podczas spotkań z prezydentem Donaldem Trumpem pojawiły się spekulacje, że Kim Dzong Un mógłby otworzyć pierwszą restaurację McDonald's w Pjongjangu jako symbol poprawy relacji z Zachodem i jako gest otwartości wobec zachodniego stylu życia. Chociaż plany te nigdy nie zostały oficjalnie potwierdzone ani zrealizowane, już samo ich pojawienie się pokazuje, jak symboliczne znaczenie może mieć taki krok. Kim Dzong Un ma pewne fascynacje zachodnią kulturą i jedzeniem, co może mieć potencjalne implikacje dla przyszłych relacji międzynarodowych Korei Północnej. Wszyscy wiedzą, że prezydent Rosji Władimir Putin jest entuzjastą koni, czego dowodem są liczne fotografie z tymi zwierzętami. Kim Dzong Un również dzieli tę pasję, co udowodnił, wydając siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów na zakup dwunastu rasowych koni z Rosji. Przez jakiś czas krążyło popularne zdjęcie Kima, na którym widać, jak przywódca przemierza ośnieżone szczyty góry Paektu na majestatycznym białym ogierze. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego władze Korei Północnej kupiły dwa kolejne białe ogiery za sumę dwudziestu trzech tysięcy czterystu dolarów. To ogromny wydatek, szczególnie biorąc pod uwagę problemy kraju z niedoborami żywności. Szacuje się, że dużą część budżetu państwa przeznacza się na utrzymanie i trening tych wyjątkowych zwierząt. Kim Dzong Un jest doskonałym przykładem rozrzutności i bogactwa. Jego zamiłowanie do luksusu stało się legendarne, zanim jeszcze objął władzę jako najwyższy przywódca Korei Północnej w dwa tysiące jedenastym roku. Ta skłonność do przepychu to cecha rodzinna. Jego ojciec, Kim Dzong-il, również był znany z rozrzutności, choć w porównaniu do swojego syna można powiedzieć, że wykazywał nieco więcej umiaru. Które z wydatków Kim Dzong Una uważasz za najbardziej ekstrawaganckie? Daj nam znać w sekcji komentarzy. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!